A przygotowania na pewno wiążą się z jakimiś trudnościami i poświęceniem. Jaka jest wasza motywacja, by jednak się poświęcać i pokonywać te trudności?
Motywacja. Ja muszę powiedzieć, że jesteśmy zmotywowani niesamowicie. Każdy, kto przyjechał do Rzeszowa, włączył się w rodzinę Jednego Serca, Jednego Ducha, chce tu przyjechać jeszcze raz. Nie znam takich osób, które nie chciałyby, takich ludzi, którzy nie chcieliby tutaj przyjechać jeszcze raz po tym, co tu przeżyli, czego doznali. A nie są to rzeczy łatwe. W ubiegłym roku, kiedy mieliśmy wszystko perfekcyjnie przygotowane, orkiestra grała na poziomie, nie wiem, <laughs> Los Angeles Philharmonic, oczywiście w cudzysłowie, ale grali genialnie, grali znakomicie. To było perfekcyjnie przygotowane. Ja napisałem takie intro, takie prawie że filmowe, które rozpoczynało cały koncert. W tym momencie, jak zaczęliśmy intro, zerwał się gigantyczny deszcz, wichura, która zaczęła przewracać kartki. I potem słuchając tego koncertu już na płycie nie mogłem uwierzyć. Wszystko słychać znakomicie. I te przewracające się kartki nie przeszkodziły w tym, żeby to był jeden z najlepszych koncertów w historii. <laughs> I też nie, to nie jest występ. Chciałbym podkreślić, to nie jest występ. To nie jest moment, w którym my się prezentujemy przed publicznością, tylko to jest czas, w którym ludzie będący pod sceną śpiewają z nami i to my im mamy pomóc w śpiewie, w modlitwie, a nie stać i udawać artystów. Więc to jest taki koncert.
A wciąż używając słowa koncert, w to wydarzenie włączają się także artyści z zagranicy. Jak wygląda współpraca z nimi i dlaczego też się dołączają do Was?
Dołączają też za sprawą tego, że koncert, ponieważ jest powszechny, jest modlitewny, wykracza poza lokalność, tak? Poza też to miejsce. Rzeszów jest fantastycznym miejscem, pojawiają się na przykład elementy muzyki ludowej rzeszowskiej, tak? Co roku. Ale w ubiegłym roku na przykład gościem koncertu był Volney Morgan, to jest znakomity wokalista gospel. Jego chór w tym roku został uznany za najlepszy chór gospel w Londynie. W tym roku bardzo chciał przyjechać, ale ponieważ nie ma takich za bardzo możliwości finansowych w tym roku, chciał z całym chórem, uwaga, przyjechać, natomiast no nie ma za bardzo takich możliwości finansowych dużych, więc zapraszamy go na przyszły rok. Ale w tym roku, uwaga, będzie kilka osób z Peru, które nam zaśpiewają peruwiańskie wersje z ludowymi instrumentami, peruwiańskie wersje piosenek, które także znamy.
A jakie jest Pana doświadczenie związane z tym koncertem? Jaka jest historia?
Ten koncert wrósł w moje życie i stał się takim momentem co roku. Czekam na ten koncert. Ten koncert umożliwił mi też taki, można powiedzieć, nie wiem jak, rozwój i mnie jako osoby i także tego, co tworzę. Zawsze mogę coś nowego napisać, zawsze. No i przeżywam niesamowicie spotkanie z młodymi ludźmi. Jestem tu od pierwszych prób chóru. Przyjeżdżam do Rzeszowa specjalnie, żeby tutaj być, bo no, bycie w tej wspólnocie jest czymś niesamowitym.
A skąd nazwa Jednego Serca, Jednego Ducha?
Z Dziejów Apostolskich. Że ci, którzy byli zgromadzeni w wieczerniku, byli jednego serca, jednego ducha. Ta fraza z Dziejów Apostolskich natchnęła Jasia Budziaszka, księdza Andrzeja i księdza Mariusza, którzy byli inicjatorami tego koncertu, żeby tak ten koncert nazwać. Wydaje mi się, że lepszej nazwy trudno sobie wyobrazić.
Czy publiczność również może się identyfikować z tą nazwą? I kto przychodzi na ten koncert?
Tak. Wszyscy są zaproszeni, wszyscy. Ludzie, którzy są, nie wiem, którzy postępują bardzo mocno na takiej ścieżce rozwoju duchowego chrześcijańskiego, ale także ludzie, którzy na co dzień może nie są tak blisko z Kościołem. Ludzie, którzy mają też problemy, wątpliwości. Ludzie, którym po prostu potrzeba też tego momentu wspólnoty, radości, modlitwy. Wszyscy są zaproszeni, nie ma żadnych wyjątków. I myślę, że ktokolwiek się nie pojawi pod sceną, przeżyje coś fajnego i zostanie przygarnięty.
A jakieś plany na kolejne koncerty? Czy to będzie kontynuowane, czy...
Tak, to znaczy plany są, ale to wszystko zależy od opatrzności. Teraz jest dwudziestolecie, 21. koncert. My tak naprawdę nie wiemy, co opatrzność postanowi. To nie wiemy, działamy, a Pan Bóg decyduje. O, ksiądz Andrzej Cypryś ma świetne powiedzenie. My się martwimy, Pan Bóg już wie, jak będzie. Tak samo z tym koncertem.
tvp.info. Wiesz więcej.